Cisza! Państwo Janowscy, oficjalnie rozwiązuję wasze małżeństwo. Ojejku, do widzenia na zawsze. No nie, to moje pieniądze. Nie, już nie, są moje. Mamo, tatku, przestańcie się kłócić. Ty idziesz ze mną, a to za wszystkie zmarnowane lata. Tyle gwiazd. Łap to, to za szkody moralne. Auć, nie mogę oddychać. Wygląda na to, że tata przegrał. Wstań, tato. Chodź, Danusiu, nie ma na co patrzeć. Pani sędzio, widziała to pani? Zabrała mi wszystko. Panie Janowski, pogódź się z przegraną. To najdroższy dom w Troom City i musisz być milionerem, by go kupić. Cóż, dla nas to żaden problem. Kupuję ten dom. Na pewno? O, przekonałaś mnie. Oto klucze. Miło robić z wami interesy. Tak, teraz będziemy mieszkać w tym cudownym miejscu. W ogóle nie ma stylu. Zaraz to naprawimy. Co zrobisz? Pokażę ci magię pieniędzy. Gotowa? Jasne. O, ale dużo złota. Wspaniałe, co nie? Teraz przejdźmy do innych pokoi. Jest tu trochę ciasno. Tak, skromność nie jest dla nas. Magia pieniędzy sprawi, że wszystko znów będzie w porządku. Oto lustro pieniędzy i ściany ze złota. Ta sypialnia jest taka nudna.
Hmm.
Zupełnie się z tobą zgadzam. Raz, dwa, trzy. I gotowe. Tak jest od razu lepiej. Czas zmienić kiepski wizerunek. Wyglądasz bosko. Czuję się jak prawdziwa księżniczka. Uhu! Jestem absolutnie zachwycona. Gotowe. Została tylko jedna mała rzecz.
Hmm.
Czerwony i złoty. To idealne połączenie. Mamo, wyglądasz jak supergwiazda. Bo jestem supergwiazdą, kochanie. A kiedy zobaczyłam te buty, oszalałam. Cisza. Zapiszcie równanie. Y równa się... Co za nudy. No nie? O, co tu się dzieje? Uczniowie, kto otworzył okno? To bogata Danusia. Czy przyleciała helikopterem? W prywatnym helikopterze, panie Poldku. Nie interesuje mnie to. Siadaj. Czy możesz traktować mnie ze szacunkiem? Zejdź mi z drogi. Nadchodzi Danusia, luksusowa diwa. I przyniosłam coś. Zobaczmy, co teraz powiesz. Danusiu Janowska, co ty wyprawiasz?
Czuję się bardziej komfortowo w ten sposób. Nie powinnaś tak zachowywać się w szkole. Nie wyglądasz jak nauczyciel etykiety. Obserwuję cię. Ała! To boli! Ach tak! Hej, Danusiu, niezły kawał. O, mój ulubiony. Rodzice do szkoły. I to już. Też mi coś. Przesuń się, panie Poldku, mój helikopter potrzebuje trochę miejsca. Ciao!
Oh my God.
A. Bogata mama została wezwana do gabinetu dyrektora. No, Danusiu, poczekaj na mnie tutaj. Nic nie mów, młoda damo. Panie Tomaszu, chciał mnie pan zobaczyć. O tak, wszyscy nauczyciele narzekają na twoją córkę. Spójrz na jej oceny. Same jedynki. Tak, to bardzo interesujące. Nigdy nie ukończy szkoły z takimi ocenami. Ojej, o, spokojnie. Nie ma problemu, którego pieniądze nie mogą rozwiązać. Próbujesz mnie przekupić. Pomyliły ci się osoby, paniusiu. No chyba nie. Chcę tylko, żebyś przestał się denerwować. To jest takie ciężkie. Pani Janowska, nalegam. Wiem, jak ci pomóc. Jak śmiesz! Relaks i spokój to najlepsze lekarstwa na stres. Cóż, właściwie, dawno nie brałem urlopu. Zostawiam to tobie. Żegnaj, panie Tomaszu. Jestem taki spięty. Zaraz to naprawimy. No i jak? Wszystko jest w porządku. To obrzydliwe. Kochanie, czas na manikir. Ale ja... Nie rozpraszaj się, panie Tomaszu. Casting na przyszłego chłopaka Danusi został rozpoczęty. Jej mama wie, jak wybrać najlepszego kandydata. Naszym pierwszym uczestnikiem jest Damian. Jest bardzo przystojny, kocha sport i spójrz na ten uśmiech. To jak miłość od pierwszego wejrzenia. Mamusiu, bierzemy go. Chwila, kochanie. Ale konto bankowe Damiana wcale nie robi wrażenia. To jasne, on nie jest odpowiedni. Żegnaj, moja kochana, nie możemy być razem. Pora na Jacka. Zdobędę twoje serce. Pał, pał, pał. On tak na serio? Czy jesteś pewna, że jest właściwym facetem? Kochanie, nie oceniaj książki po okładce. Konto bankowe Jacka jest całkiem dobre, ale nie jest idealne. Nie, dziękuję, możesz iść. To niedorzeczne. Witaj, moja damo. Zobacz, ile mam pieniędzy. Co powiesz na to? Proszę, mamo, tylko nie on. Ojejku, to dużo zer. Ten facet jest super bogaty. Co za wspaniały młody człowiek. Uwielbiam fajerwerki pieniężne.
Tak, mój skarb.
O nie, to okropne. Kochanie, dobrze zrobiłaś. Mama popiera twój wybór. Ale to wcale nie był mój wybór.
A psik! O, to obrzydliwe. Wybacz, jestem uczulony na biedę. Nie zniosę tego. Co jest nie tak? Zignoruj ją. Porozmawiajmy o pieniądzach. Na ile oceniasz swoją fortunę? No już, jeszcze trochę. Mam nadzieję, że nie zepsuję tej misji. A! Co się stało z moimi rękoma? No nie. Jeśli mama się dowie, to już po mnie. Kochanie, słyszałam trzask. Wszystko dobrze? Przepraszam, mamo, to był wypadek. Nie martw się, kochanie. Mamusia zajmie się wszystkim. Dziękuję. Czeka na ciebie miła niespodzianka. O, gigantyczny nowy iPhone. Wszyscy moi przyjaciele będą zazdrośni. Co myślisz? Podoba ci się? I to bardzo. Muszę go tylko włożyć do torebki. Nie, Danusiu, ta jest za mała. Ale Danusia się nie poddaje. No już, wchodź. Powiedziałam wejdź. Przestań, proszę, i weź to. Złoto? Czemu mnie to nie dziwi? Dobrze, stań prosto. Hej, utrzymaj równowagę. Auć, moja głowa. Kochanie, wszystko dobrze? Chyba tak, ale telefon? Tak, to było ogromne. Wiesz co? Kupimy ci nowy. Chodźmy. Najlepszy salon kosmetyczny w Troom City jest zawsze otwarty dla bogatych ludzi. Przekształć moją córkę. Oczywiście, sprawię, że będzie wyglądała świetnie. Czuj się jak u siebie. Pora na przemianę. Dodajmy trochę koloru. I jak? Wyglądam wspaniale? Czegoś brakuje. Ani słowa więcej. Patrz. O tak, to jest niesamowite. Gotowe. Czy to jest ładne? Może jeszcze więcej koloru? A, po prostu czytasz w moich myślach. Danusia zdawała się nie spodziewać takiej usługi. Jeszcze troszkę? C'est magnifique! Czy na pewno?
No.
A, kochanie, po prostu zaniemówiłam. Ja również. Natychmiast przywróć wszystko do stanu, w jakim było. Życzenie bogatego klienta jest święte. Nic nie wiesz o modzie. Czy to wszystko? O tak, jest super. Nie potrzebujesz makijażu. Jesteś piękna taka, jaka jesteś. Dziękuję za współpracę. Nie ma za co. Łatwa kasa. Danusia ma trudny dylemat. Są dwa kontrolery, a ona jest zupełnie sama. Hej, mamo, zagraj ze mną. Nie teraz, kochanie. Jej mama nigdy nie ma czasu na zabawę. To sprawia, że Danusia czuje się samotna. Stary Marcin, bezdomny facet, który mieszka w okolicy. Gdzie ukryłem moją kosmiczną czapkę?
Wiem, z kim mogę zagrać. Marcinie, tak dobrze cię widzieć. Weź pada. Chwilka, po prostu założę moje kosmiczne rękawiczki. Te elementy sterujące są w moim międzygalaktycznym statku kosmicznym. Dzięki za zaproszenie. Żaden problem. A mama jest tak zajęta swoją książką finansową, że nawet nie zauważyła gościa. Jeszcze odrobinę? No już, Marcinie, dasz radę. Wiesz co? Muszę iść. Wzywają mnie z powrotem do bazy. Ale nie skończyliśmy gry. Danusia wygląda, jakby coś wymyśliła. Zaczekaj tu. Mama nawet nie zauważy, że czegoś brakuje. Złota poduszka? To wystarczy. Proszę, to dla ciebie. Dziękuję, Danusiu, jesteś taką miłą dziewczyną. To przyda się w moim promie kosmicznym. Ups. O, ale ze mnie niezdara. Co tu się dzieje? Czerwony alarm. Co się dzieje? Kto zaprosił go do naszego domu? Cóż, ty nie chciałaś się ze mną bawić. Gdy tylko książę przybył do zamku, przyleciał zły smok. O, kto tam? Mamo? Czy to ty? Mam złe przeczucia. O nie, to włamywacz. O, cześć. Nie wiedziałem, że ktoś jest w domu. To okropne. Gdzie mam się ukryć? A, pod łóżkiem. On tu idzie. Halo, mamo, pomóż mi. A, raj. Kto postanowił zakłócić mój spokój? Halo, Danusiu, co się dzieje? Jeszcze chwila, kochanie. Lecę. Muszę zadzwonić do taty. Tatusiu, ratunku! On już jest w moim pokoju. Naprawdę się boję. Nie chcę się zdradzić. Gotowa czy nie? Szukam. Hej ty, chodź tu. Pożałujesz tego. Nie waż się skrzywdzić mojej córeczki. Tatusiu, dobrze cię widzieć. Kochanie, nic ci nie jest? Tak bardzo się o ciebie martwiłam. Minutkę. Wygląda na to, że walizka mamy została na wyspach. Nie mogę w to uwierzyć. Nasze pieniądze. O, kochanie, ważne, że jesteśmy razem. A co tam? To tylko walizka. Mamma mia! Teraz będziemy na zawsze razem. Tylko ty i ja.